Cześć! Z tej strony Kushi, witam w kolejnym odcinku z Pokémon Go. W tym odcinku będzie naprawdę ciekawie, bo będzie nowy wpis do Pokédexu, nowy Lucky Trade z moim nowym Lucky Friendem i nowe maksowanie bardzo dobrego, bardzo silnego Pokémona. Ale zanim zaczniemy, to myślę, że powinniśmy zacząć sobie od newsów, bo jest kilka nowych, ciekawych informacji dotyczących Pokémon Go i można je tak naprawdę podsumować na dwóch pięknych infografikach, które Wam teraz pokazuję, jakie Pokémony będziemy trafiać w skrzynkach od pierwszego maja. Maj i czerwiec będziemy trafiać te Pokémony w skrzyneczkach i jest to Lugia, która może być shiny, Ho-oh, który może być shiny, Latias, który może być shiny i Latios, który też może być shiny, czyli cztery bardzo fajne, legendarne Pokémony do trafienia, w puli Pokémon do trafienia i wszystkie cztery mogą być shiny. Powiem Wam szczerze, Niantic mnie zaskoczył, jestem mega, mega zadowolony. Druga rzecz, Niantic obiecał zmienić zestaw Pokémonów, które wykluwają się z jajek. I to, co tutaj wspomnieli, to to, że na przykład z dwukilometrowych jajek będą teraz się wykluwać Turtwig, Chimchar, Piplup i Bonsly. Co ciekawe, w piąteczkach znajdziemy sobie Cubone'a, Combee, Buizela, Glemiała, Bronzora, Skorupi, Croagunka, czyli już widzimy, że zmierza to w stronę tego, żeby było łatwiej zdobywać e, Pokémony z czwartej generacji, a w dziesiątkach wspomnieli o Mawile'u, Absolu, Shinxie, Cranidosie, Shieldonnie i Riolu, co mnie osobiście bardzo cieszy, bo dalej nie zdobyłem Shieldona. <laughs> Nigdy w życiu nie spotkałem go na dziko i nigdy w życiu go nie wyklułem, także wygląda na to, że będę musiał się zabrać niedługo za wykluwanie dziesiątek, żeby spróbować zdobyć tego Pokémona. Dobre wiadomości na dobry początek odcinka, a teraz już lecimy dalej. Spotkać się z moim nowym Lucky Friendem. Słuchajcie, w tym odcinku wydarzą się co najmniej trzy ciekawe rzeczy. Zdobędę nowego Pokémona do Pokédexu, już to wiem, bo to będzie ewolucja. E, druga ciekawa rzecz, która się wydarzy, zrobię Lucky Trade'a. Też to wiem, bo jestem umówiony z Wojtkiem i to dosłownie za chwilę. Wojtek, zwany również Digletem. Mamy czwarty poziom Friendsów i wbiliśmy sobie Lucky Frienda, także dzisiaj będzie mega, mega ciekawy tradzik. Trzecia ciekawa rzecz, która dzisiaj na pewno się wydarzy, to jest spower-upowanie jednego z najsilniejszych Pokémonów w całej tej grze. Na maksa. A jeszcze nie mam takiego wymaksowanego Pokémona, także też będzie ciekawa rzecz i na pewno będziecie zaskoczeni, co to jest. Gdzie ten Wojtek będzie? Wojtek mówi, że idzie. To ja sobie odbiorę questem w międzyczasie. Azumarill. Tego skurczybyka warto jest wzmocnić na Great League, ale kurczę, <laughs> dużo Stardustu potrzeba, żeby go sobie sparapować na Great League. Także kiedyś, jak będę się z kimś wymieniał też za Lucky, to poproszę o Azumarilla. Ale dzisiaj, dzisiaj poproszę o coś innego Wojtka. W sumie lepiej pójść, Wojtek mówi, na plac lotników obok, bo w sumie tu jest straszny hałas od skrzyżowania, jak jadą auta. W ogóle odświeżająco jest widzieć słoneczną pogodę w końcu w Poksach. I na przykład kaknija. No jeszcze trochę brakuje do tego, żeby w Polsce zaczęły rosnąć kaktusy, ale chociaż kaknie możemy sobie połapać na dziko. Znalazłem Wojtka, także pora na naszego epickiego Lucky Trade'a. Cześć.
Cześć, czekaj, czekaj, ja ten pani pomagał.
Aha, no to momencik.
Nie, film. Dobra, to niech tam Wojtek jeszcze pomaga pani z telefonem, a ja mu znajdę Pokemona dobrego na zamianę, bo ujawnię wam, co, co on chce. Słuchajcie, Wojtek, Wojtek postawił sobie za cel bardzo trudny cel. Coś, czego nie zrobił jeszcze żaden trener nigdy wcześniej na świecie. I jest to...
Zrobił.
Tak?
Pewnie.
Jakiś, jakiś Azjata? Tak czy inaczej, tak jak mówiłem, będzie to pierwszy człowiek na świecie, który skompletuje Lucky Pokedex.
Mam nadzieję.
Wszystkie Pokemony z wszystkich generacji w wariancie Lucky. Ciekawy cel, także pomogę mu tutaj zrealizować ten cel. Co to, taki dwadzieścia osiem C P, nie? Dla ciebie. <laughs> Nie, żartuję. A nawet mogę ci dać tego lepszego, tysiąc pięćset, bo ten jest, tego dostałem od Joe. Nie wiem, czy pamiętacie to z odcinka, także tego już nie mogę wymienić drugi raz, ale tutaj z tych lepszych to takiego tysiąc pięćset mogę ci oddać. O!
Papierosy są.
Dobra pozycja.
Ja jestem. Dobra pozycja, tego nie mówisz się mężczyznie, niestety.
Wojtek i jego świetne skojarzenia. Nie powiem twojego pseudonimu w Pokemonach, bo to jest program, który oglądają również dzieci. Troszkę ich nałapałem tam w Ameryce, także jednego mogę ci odstąpić, zwłaszcza że Wojtek przygotował dla mnie bardzo fajnego Pokemona w zamian. Taka Giratinka forma Origin, ta lepsza. Dobra, ciśniemy.
<clears throat> Jak ładnie nazwałeś. To czemu zero dla Wojtka?
Bo zero się pierwsze wyświetla na alfabecie. No, setka nie jest, ale H P ma piętnastkę. Co jeszcze potrzebujesz do swojego Lucky Dexu? W ogóle ileż masz Pokemonów w Lucky Dexie?
A czy ja ci powiem, czego nie mam, to będzie szybciej.
Mhm.
To jest bez regionalnych, które nie występują w Europie.
Dobra, to powiem to do kamery. Poświęcę się i jeszcze pokłócam, żeby wam to powiedzieć. Słuchajcie, Diglett dziewięć centymetrów. Komu, jakich jeszcze Pokemonów brakuje ci do twojego Lucky Pokédexu? Snorlax, Girafarig, Gligar, Lugia, Seviper, Latias, Latios, Groudon, Shieldon, Glameow, Munchlax, Palkia, Heatran. Ale regionalnych tutaj nie liczysz, tak?
Nie, tych, co nie ma w Europie, nie liczę.
Taka wyszła ta Giratinka, to jest ta z piętnastką na staminie, czyli tam jest dziewięćdziesiąt trzy I V. Całkiem fajna. I tą warto wzmocnić Giratinę w przeciwieństwie do tej drugiej, no bo Gengar tak naprawdę jest dobry, ale jest szklaną armatą, także ja będę wzmacniał Giratinę. Bo ty jakby robisz Lucky Pokédex tak, że na przykład trafi się Lucky Charmander, to potem sobie ewoluujesz Charizarda, już masz wszystkie trzy zaliczone.
Tak, yy, dlatego masz tam, w jednym wyczytałeś, że mam Snorlax, Munchlax, no nie?
Mhm.
Yy, Munchlax jest mi potrzebny, żeby ewoluować, a mam Munchlaxa Lucky, tylko on jest pod P V P, więc mi trochę szkoda, no nie?
Aha, więc nie możesz go ewoluować. Dobra, już czaję, o co chodzi.
No.
Jeszcze zrobimy sobie jednego tutaj Gyma I X-owego. No, mniej więcej smoczki mam porobione, także zbijemy we trzech na czterdziestych levelach, no to kurczę. Mag dziewiętnasty level na czterdziestym levelu. To już nieaktualny nick.
<laughs> No, nie będę zmieniał co chwilę, bo Niantic mi nie pozwoli.
<laughs> Aha.
John Henke, no niestety.
Będziesz grał w Harry'ego Pottera w ogóle?
Chciałbym zobaczyć, co w Harrym Potterze zastosują, czego w Pokemonach nie dadzą, nie dali, no nie?
Mhm.
No bo Harry Potter jest now, nowszą grę.
Mix, y, eliksiry będzie się robić.
Zresztą
No jestem ciekaw właśnie, czy ten aspekt zbierania będzie miał sens w Harrym Potterze, bo tam też trzeba będzie coś zbierać, to jakby Pokédexu, nie?
jestem ciekawy w ogóle, jak tam będzie wyglądało, wyglądało łapanie. Wiesz co?
Zbierasz Hagrida do Pokédexu, tam widziałem, nie?
Później dojdzie na przykład Quidditch, no nie? No to jeszcze kojarzę Quidditch, ale <laughs> jak będzie wyglądał Quidditch? Ua.
W ogóle my zbijemy? W sumie Mewtwo z Shadow Ballem też dobry, nie? Na niego.
Yy, to jest yy, Smok Duch, więc chyba tak.
No to tak, no. Bo na ducha duch. A na smoka smok. Ty, zbiliśmy. Ale w trzy sekundy zostało. No tak pięć.
pięćdziesiąt dwa, pięćdziesiąt dwa, to samo. pięćdziesiąt jeden.
sześćdziesiąt jeden.
Eee.
Dobra, jeszcze idę postawić gdzieś. Obie ręce wolne. Dawno nie łapałem w ogóle Giratinę. Bardzo, bardzo, bardzo dawno. Jak widać po słabych rzutach. Chciałbym w ogóle na Pineapple złapać, bo tą Giratinę, co dostałem lucky tutaj od Wojtka, to bym chciał sobie powzmacniać generalnie. I to tak najlepiej na maksa, jakby się dało. O, excellent, dobra. O, siedzi. Lubię to uczucie, jak się szybko łapie poka. Tak naprawdę to łapanie poków na rajdach to takie męczące jest, nie? Trzeba się skupić. Plus sześć candy i jestem troszkę bliżej wymaksowania Giratinki Origin. A niedługo ten, yy, Groudony, nie? A jeszcze mam taką apkę, jak ktoś nie, nie pamięta na przykład.
Albo coś w stylu.
A to nie na tym telefonie. Ale ściągnę też na tym i pokażę.
A możesz powiedzieć.
Jak nie pamiętacie, kiedy się zaczyna jaki Pokémon, kiedy się kończy jaki i tak dalej, bo czasem dostaję na przykład na live'ach takie pytanie, kushi, kiedy się kończy ten Pokémon. Patrzcie, Go Field Guide. Taka aplikacja, właśnie ją ściągam na telefonie, bo normalnie mam ją na drugim. O, zobaczcie tą aplikację właśnie. Event Timer na przykład jest, jest tak. Sprzątanie ziemi kończy się za trzy dni osiem godzin. O, dziesięć dni do końca Meltana, z Mystery Boxa, Shiny Meltana właściwie.
Jest fajnie.
Community Day za dwadzieścia cztery dni i dwadzieścia sześć minut.
Kalki ma podobnie, tylko on ma aktualny event, nie ma to co będzie, no nie?
Mhm. Bo tutaj wszystkie też na przykład Community Day na przyszłość już są też wpisane.
Więc... Yy...
Dobra, słuchajcie, zagadałem się troszkę z Wojtkiem, ale wracamy do grania. Wracamy do grania. Chciałem mieć Lucky Giratinkę właśnie, bo będę ją wzmacniał. Nie wiem, czy mam dość w sumie candy, pewnie nie, żeby ją jeszcze wymaksować, także kiedyś jak pozbieram jeszcze troszkę rare candy, bo dzisiaj, dzisiaj zajmę się wymaksowaniem tego Lucky. On jest gdzieś troszkę niżej. Już mam dwa Metagrossy generalnie takie z Meteor Mashem, całkiem dobre, tam trzy tysiące trzysta. No bo brałem udział w tym Community Day oczywiście, ale żadnego nie zdecydowałem się wtedy wymaksować do końca na czterdziesty level, bo po prostu było mi szkoda Stardustu. I dobrze, bo doczekaliśmy się mechaniki Lucky Trade'ów, także teraz Godryk w ostatnim odcinku oddał mi jednego ze swoich shiny właśnie Metagrossów ze specjalnym movesetem z tamtego dnia. Miał ich sporo, także mógł się takim jednym podzielić. Ja mu pomogłem oczywiście, dzieląc się jednym z moich rzadkich Pokemonów. Także gdzie on jest? Zaraz sobie znajdziemy tego pięknego Metagrossa, na którym mi zależało. I słuchajcie, trzeba go wymaksować. Jak damy radę, nie wiem, czy dwieście candy wystarczy. Zobaczymy. Najwyżej będę tam, nie wiem, tradował się za Beldamy, jak będzie taka potrzeba, albo używał Rare Candy, ale Rare Candy w ostateczności. Lepiej na przykład w przypadku takich Pokemonów jest właśnie, jeśli brakuje ci candy, zachowuj sobie Beldamy, nawet jakieś najsłabsze złapane na dziko, na trady i traduj się potem z kimś, jak się spotkasz z kimś, kto ma ponad sto kilometrów od ciebie, to za trady potem będzie plus trzy candy za każdego trade'a. Ja jakieś tam resztki Beldamów pewnie też jeszcze mam właśnie z tamtego Community Day sprzed paru miesięcy. O, i już powoli dociska właśnie do tego pułapu, na którym miałem tamte poprzednie swoje Metagrossy. Metagross w ogóle czemu go wzmacniam, słuchajcie, może się zastanawiacie. To jest czwarty najsilniejszy Pokémon w grze pod względem D P S-u. Właściwie teraz chyba nawet trzeci, bo jeszcze Garchomp nie wyszedł. Także jeden z po prostu kilku najsilniejszych D P S-owo Pokémonów w grze ogółem, ze wszystkich typów, ze wszystkich rodzajów Pokémonów. Plus do tego oczywiście najsilniejszy istniejący stalowy Pokémon.
W Pokémon Go. Także no, warto jego mieć wymaksowanego na maksa, także w tym momencie to zrobimy niedużym kosztem dzięki mechanice Lucky. To jest w tym momencie najważniejsza mechanika tak naprawdę w całej grze, żeby ją dobrze wykorzystywać i można mieć bardzo silne Pokémony bez jakichś gigantycznych inwestycji tak naprawdę. W porównaniu do tego, co było kiedyś, no to jest bardzo, bardzo duża różnica w łatwości zdobywania dobrych Pokémonów, no bo cała mechanika Lucky jest dużym, dużym ułatwieniem. I przypominam Wam ciekawostkę o tej mechanice właśnie, że ona wywodzi się z oryginalnych gier Pokémon, na przykład na Game Boya, gdzie jeśli dostaliśmy z trade'a Pokémona, nie wiem, czy pamiętacie, na Game Boyu się takimi kabelkami wymieniało Pokémony pomiędzy dwoma Game Boyami, no to wtedy ten Pokémon, który był z wymiany, też szybciej wbijał expa. Jeszcze mam w sumie Lucky Frienda z Trajem. Jestem ciekaw, co on by chciał. Na pewno nie jakiegoś regionalnego, bo z tego co wiem, Traj chce tak jak ja osobiście wszystkie regionalne Pokémony na całym świecie złapać. Także oczywiście nie będę mu przeszkadzał tutaj w tym wielkim celu, wielkim marzeniu. I pewnie wymienimy się za coś, co obaj będziemy mniej więcej chcieli to samo, ale to pewnie jeszcze troszkę czasu minie, zanim się spotkamy. Nie wiem, kiedy będę w Warszawie, ale jak będę, no to oczywiście wtedy musimy zrobić tego Lucky Trade'a. Jest na pewno długa lista Pokémonów, które chcę zrobić Lucky, na przykład Cranidos. Warto sobie zrobić Lucky Cranidosa. Dobra, e, nie udało się wymaksować. Dobra, troszkę Rare Candy poszło. Jeszcze jeden power up. trzy siedemset trzy i jeszcze jeden by musiał być. Właściwie myślę, że jeszcze jeden power up tu zabrakło, także jest trzy siedemset. Dociśniemy to sobie do końca kiedyś w jednym z następnych odcinków, bo muszę porobić trady po prostu. Ale zużyliśmy około sto tysięcy Stardustu i kolejny wymaksowany, potężny Pokémon. Kocham Lucky. To teraz słuchajcie, została nam jeszcze ewolucja. Obiecywałem, że będę się zabierał za uzupełnienie Pokédexu z czwartej geny. I słuchajcie, w tym momencie mamy tak, sześćdziesiąt pięć poków z czwartej geny. I to nie jest zbyt dobrze, bo na złotą odznakę potrzeba osiemdziesiąt. Także jeszcze sporo mi brakuje. Dzisiaj zrobimy nową ewolucję do Pokédexu. I powiedzmy, że z okazji zbliżającej się premiery filmu Detektyw Pikachu, gdzie tam w trailerze widzieliśmy Lickitunga, zrobimy sobie Lickitunga, jego nową czwartogeneracyjną drugą formę, czyli Lickilicky, do której potrzeba Sinnoh Stone'a. Jeszcze nie wszystkie ewolucje Sinnoh Stone'a zrobiłem. To jest też między innymi powód jeszcze takiego niezbyt wysokiego wyniku e, poków w Pokédexie z czwartej generacji, ale już powoli kończymy właściwie te Pokémony na Sinnoh Stone'ie. Jeszcze będę robił kilka ewolucji z Candy. Jeszcze mam w sumie kilka Pokémonów do złapania z czwartej generacji na dziko, tak konkretnie na pewno Shieldona. Shieldona <laughs> dalej nie złapałem i dalej nie wyklułem, ale Lickilicky wygląda bardzo, bardzo śmiesznie. Język akurat chowa podczas swojej animacji, co dziwne. Zamiast bardziej wystawiać, no to chowa. No wygląda, jakby bardzo spuchł po prostu. Wygląda, jakby pokąsały go osy i bardzo spuchł. Także to jest dzisiaj nasz nowy wpis w Pokédexie. W kolejnym odcinku kolejny nowy wpis do Pokédexu i ciśniemy przygody z uzupełniania Pokédexu w czwartej generacji. Czekam na waszą łapę w górę, na komentarze i oczywiście na subskrybowanie kanału. I widzimy się niedługo. Trzymajcie się. Na razie, cześć.